Równie dobrze mogliśmy wygrać i przegrać. Także z przekroju całego meczu chyba należy się cieszyć, że jednak zremisowaliśmy, bo w końcówce Unia miała bardzo dobrą sytuację, gdzie Korbik wybronił. Graliśmy bardzo niefrasobliwie w defensywie, jeśli chodzi o cały zespół, bo straciliśmy bramki po stałych fragmentach, a wiadomo, że przy tak rożnych cały zespół broni. Także generalnie możemy to rozpatrywać i szczęśliwie, ale z drugiej strony jednak straciliśmy dwa punkty w tym meczu.
To znaczy, że wam się trudniej gra na własnym boisku, bo tu remisujecie, tam wygrywacie.
No tak to wygląda, że na naszym boisku gra się ciężej. Na pewno nie wykonywaliśmy założeń, bo trener nam kazał grać się wysokim pressingiem. Mieliśmy zaatakować od samego początku, zupełnie nam to nie wychodziło. Ten atak pozycyjny też tam tak nie wychodzi za bardzo, nie wiem, za mało ruchu jest, czy jakoś tak ospale zaczęliśmy. Unia wbrew pozorom nieprzygotowana, aczkolwiek wyglądała na naszym tle przynajmniej bardzo dobrze i postawiła na wysokie warunki, a my nie wiem, czy byliśmy zbyt pewni siebie, czy podeszliśmy do sprawy, a na pewno wygramy i tak weszliśmy w mecz i tak to się skończyło.
Ja pytam o zdrowie, bo zszedłeś z boiska, to jest poważniejsza kontuzja, czy już wiemy coś, czy nie wiemy?
Nie wiem, na razie czuję ból w kolanie, ciężko w tej chwili coś powiedzieć, jakieś badania i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.